Cześć! Nazywam się Maja Herman i jestem psychiatrką. Powiem Wam dzisiaj coś po psychiatrycznemu. To takie zdanie, które wypowiadam najczęściej, gdy zaczynam występy publiczne, czy medialne, czy szkolenia, czy cokolwiek tak naprawdę, gdzie próbuję zwrócić uwagę na jakieś ważne tematy albo na istotne tematy, które chciałabym poruszyć. Z tego względu znalazłam się teraz właśnie na YouTubie, dlatego że platforma, którą posługiwałam się do tej pory, czyli Instagram, zaczął mnie zawodzić. Zaczął mnie zawodzić, ponieważ lista rzeczy, które, których nie wolno, nie powinno się, nie można poruszać na Instagramie, zaczęła rosnąć w zatrważającym tempie. Z tego powodu życie twórców, twórczyń medycznych, medinfluencerek i medinfluencerów naprawdę jest teraz bardzo trudne. Szczególnie w zakresie zdrowia psychicznego, bo większość słów, które dotyczą zdrowia psychicznego, właśnie znajdują się na tej liście zakazanych słów przez Metę. To samo zresztą dzieje się na Facebooku i koleżanki, koledzy, medyki, medycy, medyczki, lekarki, lekarze mówią to samo, że ich treści dotyczące zdrowia, ważnych, ważnych rzeczy związanych ze zdrowiem, na przykład rakiem piersi, są usuwane, bo są treściami nieprzyzwoitymi, propagującymi nagość i pornografię na przykład. Co oczywiście brzmi bardzo zabawnie i bardzo śmiesznie, ponieważ roznegliżowane zdjęcia czy zdjęcia z sutkami mężczyzn, oczywiście, bo nie kobiet, jak najbardziej na, czy tyłkami, jak najbardziej są przepuszczane przez Metę, ale nie są przepuszczane treści dotyczące zdrowia. To samo dzieje się ze słowami jak aborcja, masturbacja, nazwy narządów rozrodczych. To wszystko sprawia, że to edukowanie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężkie i bardzo trudne. No właśnie. A co o mnie? No, strasznie ciężkie jest to intro, żeby je nagrać. Nagrywam je tak mniej więcej dwa tysiące sto trzydziesty siódmy raz. Wszystkie inne wersje poszły już do kosza. I mam nadzieję, że ta nie pójdzie, bo jak pójdzie, to się rozpłaczę już. Uff. No ale dobra. Liczymy wszyscy, że to jest wersja, która będzie wpuszczona do kanału, który nazwałam Herman. Kropka. Dlatego, dlaczego Herman? Kropka? Dlatego, że ja bardzo często jak piszę, czy tworzę, czy cokolwiek się wypowiadam, kończę tak <laughs> właśnie zdanie, bo mówię, że i to jest bardzo ważne, kropka. I tak sobie pomyślałam, że ta kropka tak dobrze oddaje mój despotyczny charakter, który na pewno, jeżeli będziecie gościami i gościniami mojego kanału, szybko zorientujecie się, że ten gen dyrektorski we mnie istnieje.
Jestem psychiatrką. To oznacza, że jestem lekarką, czyli skończyłam sześcioletnie studia lekarskie w, na Warszawskiej Akademii Medycznej we Wrocławiu. Tak, na Warszawskiej Akademii Medycznej we Wrocławiu. Słyszeliście, co powiedziałam? A że nie chce mi się tego wycinać, to pójdzie to longiem. Od razu ostrzegam. Yy, no więc zacznę, zacznę to jeszcze raz. Skończyłam sześcioletnie studia lekarskie na Akademii Medycznej we Wrocławiu. Brawo Maja, świetnie sobie poradziłaś. Potem rok stażu i pięć lat specjalizacji, które robiłam już w Warszawie. Pracuję jako lekarka od dwa tysiące szóstego roku i mniej więcej od tego roku, dokładnie, nawet nie mniej więcej, a dokładnie od tego roku pracuję jako e, psychiatrka, bo pracuję już od tego roku w szpitalu psychiatrycznym. Pracowałam najpierw w szpitalu psychiatrycznym właśnie w Tworkach przez wiele, wiele lat, a teraz pracuję jako psychiatrka w gabinecie prywatnym. Jestem też psychoterapeutką, niecertyfikowaną, tylko psychoterapeutką. Skończyłam czteroipółletnie szkolenie z zakresu psychoterapii na Warsz- na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie, w szkole profesora Aleksandrowicza, w takim, to było takie szkolenie zintegrowane, czyli bardzo wiele rodzajów nurtów, których, których się uczyliśmy. Nie pracuję jako psychoterapeutka, ale jako psychoterapeutka to, to wykształcenie psychoterapeutyczne niesamowicie mi pomaga w mojej pracy lekarskiej. Nie bez powodu się cały czas przejęzyczam, jeśli chodzi o Warszawski Uniwersytet Medyczny, <laughs> dlatego że tak mniej więcej kilkanaście lat pracowałam na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym jako asystentka w klinice psychiatrii. W tej chwili już nie pracuję tam od paru lat i dobrze mi z tą decyzją. Jestem szkoleniowczynią, wykładowczynią, jestem medinfluencerką, czyli prowadzę aktywnie media społecznościowe od bardzo wielu lat. Jako edukację medyczną, no to myślę, że to będzie gdzieś około dwa tysiące piętnastego roku. Najpierw pod marką, trochę się ukrywałam ze swoim imieniem i nazwiskiem, bo trochę się bałam tego świata internetu, jako y, psychiatrię użyteczną, ale teraz już od bardzo wielu lat jako Maja Herman pracuję y, w tym, pracuję, no, tworzę w tym internecie y, treści edukacyjne, prozdrowotne, y, światopoglądowe również bardzo y, są dla mnie niektóre ważne.
I to jest takie moje życie, które trochę sobie prowadzę, bo trochę jako lekarka, trochę jak ta, jako ta medinfluencerka. Yy, jak tam dzielę ten swój czas on real z tym czasem online. Czasem mi lepiej wychodzi, czasem gorzej. Yy, ale staram się. Jak mówiłam, wykładam, szkole, piszę. No, mam takie marzenie, żeby napisać swoją własną książkę, taką książkę, książkę. Na razie wydaję e-booki razem z Aleksandrą Sarną jako Psychospecki, gdzie Was bardzo serdecznie zapraszamy do naszej twórczości i do tego, że też będziemy miały kanał na YouTubie już wkrótce i już wkrótce nas też na YouTubie odnajdziecie we dwie. Jestem aktywistką. Mój aktywizm głównie kręci się wokół świadomego rodzicielstwa, czyli wszystkich aktywności, które są związane z, właśnie ze świadomym rodzicielstwem, od aborcji po in vitro. Przy wszystkich tego typu wydarzeniach znajdziecie moje nazwisko, znajdziecie moją aktywność. Będę, będę czuwać, będę e, mówić, komentować, walczyć i być, bo jest to jedna z rzeczy, które mają dla mnie ogromne znaczenie. Oprócz tego, oprócz tego jestem psiarą. Posiadam dwa psy, jedną seniorkę i ona ma dwanaście lat, a drugą um, border collie, która ma pięć lat y, i jest moim oczkiem w głowie. Dzisiaj jej akurat nie ma, ale na pewno nieraz ją tutaj zobaczycie. Jak wygooglacie moje imię i nazwisko, znajdziecie bardzo dużo, wiele, bardzo dużo, wiele informacji na mój temat. Większość są różnego rodzaju łatkami, które niekoniecznie mają coś wspólnego z rzeczywistością, dlatego warto zawsze zapytać. Jestem też prezeską Polskiego Towarzystwa Mediów Medycznych, czyli takiego towarzystwa, które chciałabym, żeby stało na straży tych mediów medycznych. Czym są media medyczne? Tu od razu ktoś zapyta. No, dla mnie media medyczne to wszelkie informacje o zdrowiu, jakie pojawiają się w mediach. I niezwykle jest to ważne, żeby odbiorca i twórca miał jasny przekaz, kto tworzy te treści, jakie ma kompetencje do tworzenia danych treści, czy to są fakty, czy to są opinie. Bo przypominam, medycyna to nauka, nie opinia. I taką rzeczą, której tutaj nie znajdziecie, to nie znajdziecie przestrzeni do dyskutowania ze mną o faktach. Możecie ze mną zawsze i wszędzie dyskutować o swoich odczuciach związanych z faktami, ale nie o faktach, bo fakty są niepodważalne. Kocham nowe technologie, kocham internet, kocham media społecznościowe. Czasem kocham je bardziej, a czasem kocham je mniej, bo bywa różnie.
E, uważam, że absolutnie każdy użytkownik, użytkowniczka, aktywny użytkownik czy użytkowniczka mediów społecznościowych powinien występować pod imieniem, nazwiskiem oraz swoim własnym zdjęciem w celu identyfikacji. Brak identyfikacji, anonimowość internetu przyczynia się do ogromnej fali nienawiści, agresji i niebezpiecznych zachowań w sieci, które musimy zacząć zatrzymywać, bo naprawdę będzie się kończyło tragedią za tragedią. Te tragedie już się dzieją, już ludzie popełniają samobójstwa, życie ludzkie jest naprawdę niszczone, potrafi być, o, o, przepraszam, potrafi być bardzo niszczone z powodu tego, co ktoś napisze w sieci i chciałabym, żeby to się skończyło i żebyśmy nie musieli się z tym więcej borykać albo nie borykać się w takim natężeniu. Dobrze, powiedziałam to, powiedziałam to, powiedziałam tamto. Jeszcze chciałam powiedzieć o tym, co będzie na tym kanale. Na tym kanale chciałabym, żeby był takim, taką przestrzenią, taką tubą do wypowiadania różnych rzeczy, które zawsze gdzieś tam we mnie były, a nie miałam miejsca i możliwości się nimi podzielić. I to bym chciała, żeby to się tu działo. Chciałabym mieć taką sekcję komentatorską razem z nietypową matką Polką i mam nadzieję, że się na to zgodzi i będziemy właśnie sobie, mam tak, tak sobie to wyobrażam, że będziemy siadać raz na tydzień, nagrywać dla was, każda się przygotuje z jakichś ważnych informacji e, i sobie we dwie to będziemy komentować. Dlatego, że Ania jest niezwykle bystrą osobą, to raz, dwa, że jest niezwykle zabawną osobą, to trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem to jest to, że po prostu ja się świetnie z nią bawię i uważam, że razem we dwie jesteśmy dość zabawne. Oczywiście <laughs> rzeczywistość to zweryfikuje, bo się może okazać, że to tylko my jesteśmy zabawne dla siebie samych, a wy będziecie nas nienawidzić. Ale zobaczymy, jak będzie. Chciałabym też, oczywiście, że mówić o psychiatrii, oczywiście, że tak, o rzeczach ważnych, bo taką mam supermoc, wiecie? Moją supermocą jest to, że potrafię mówić o rzeczach, tak tłumaczyć rzeczy niezwykle skomplikowane i trudne. Posługuję się wtedy parafrazą, analogią, abstrakcją, symboliką. No, jakby wy, wy, wykorzystuję wszelkie możliwości tutaj języka polskiego do tego, żeby te skomplikowane i trudne rzeczy, szczególnie te dotyczące mózgu, pokazać i wytłumaczyć w sposób prosty i zrozumiały. I dzięki temu ta psychoedukacja ma jakieś tam ręce i nogi, a pacjenci dzięki temu wiedzą więcej, a jak wiedzą więcej, to lepiej jesteśmy w stanie zapobiegać, bo o to chodzi też w medycynie, żeby zapobiegać, a nie leczyć.
Hmm. Właśnie. Co jeszcze tutaj na kanale? No to no tutaj na kanale chciałabym zapraszać ludzi. Yy, lata mojego dreptania po różnych podcastach, yy, miejscach. Mam nadzieję, że zaowocują tym, że teraz ty przyjdziesz do mnie. I teraz ty zjawisz się u mnie i będziemy sobie mogli porozmawiać o różnych rzeczach. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie mówię o życiu prywatnym za wiele. W sensie takim o tym przyjacielsko-relacyjnym nie opowiadam. Czasem coś tam opowiadam o sobie, mówię o tym, że chorowałam na depresję. Na swoim własnym przykładzie pokazuję bardzo wiele zjawisk, żeby, żeby edukować, uczyć, destygmatyzować, odczarowywać pewne rzeczy. Niewielu rzeczy się w życiu boję. Niewielu. Jedną z takich rzeczy, które naprawdę napawają mnie strachem i lękiem, i to takim ogromnym, jest to, że kiedyś będę, mm, nie będę w stanie się samodzielnie poruszać. I to jest taka rzecz, która jest moim własnym, własnym ogromnym lękiem, że będę od kogoś zależna. I tylko tego się boję, bo cała reszta uważam, że jest do ogarnięcia. I pamiętajcie, to nie jest jakiś, jakaś, jakiś wyznacznik wszechświata, że ja tak uważam. To jest tylko moje i wyłącznie moje, bo ja jestem osobą z krwi i kości. To, że jestem lekarką, nie zabiera mi prawa do tego, żeby być osobą, człowiekiem, istotą ludzką, która się śmieje, płacze, narzeka, nienawidzi, złości się. Czasami coś palnie, a czasami e, kogoś po prostu zrozumie, a czasami w ogóle nie będę czegoś rozumiała, bo będę w tak dużych emocjach. To jest zupełnie normalne. Tu w mediach społecznościowych nie jestem lekarką, musicie o tym pamiętać. Lekarz, lekarka to mój zawód, który wykonuję w gabinecie, który kontakt z pacjentem muszę odnotować w dokumentacji medycznej, a wizytę nabić na kasę fiskalną. I tam jestem lekarką, tam obowiązuje mnie tajemnica lekarska. Tu w mediach społecznościowych jestem osobą, która ma zawód medyczny. Dokładnie lekarką jestem, a jeszcze dokładnie jestem specjalistką psychiatrii, ale nie wykonuję tego zawodu tutaj w mediach społecznościowych. Więc jak macie ochotę napisać mi, o jak możesz tak mówić jako psychiatrka, to sobie odpuśćcie, bo tak mogę to mówić, bo nie mówię tego w gabinecie, tylko mówię to w mediach społecznościowych, a w mediach społecznościowych, dopóki nie krzywdzę drugiego człowieka, nie naruszam jego godności i wolności, to mogę zrobić wszystko.
piętnaście minut mojego gadania to chyba jest wystarczająca. Wystarczający czas. W tej chwili spływam. Odjeżdżam stąd, bo jadę w tej chwili na parlamentarny zespół do spraw przeciwdziałania narkomanii i uzależnieniom. To jest taka rzecz, która jest gdzieś tam dla mnie też ważna, czyli wszystko, co związane jest po prostu ze zdrowiem psychicznym i tymi wszystkimi ustawodawczymi sprawami, no bo jakoś ten chaos, który mamy i ten kryzys i zapaść naszego zdrowia musimy zacząć ogarniać. Drodzy Państwo, drogie panie i panowie, niniejszym ogłaszam, że chyba udało mi się to nagrać. Pewnie nie powiedziałam trzy czwarte rzeczy, które chciałam powiedzieć na swój temat, ale chciałam tylko zarysować to, kim i jaka jestem, żebyście też mogli sobie zobaczyć, bo tak mniej więcej w takiej formie będziecie mnie obserwować i będziecie mnie widzieć. Wszelkie sugestie, sprawy, pomysły zapraszam do dzielenia się tutaj w komentarzach, to po pierwsze, a po drugie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i róbcie wszystko, co lubią algorytmy YouTube'a, żeby się, żeby się poniosło. No to tyle. No to na razie. No to pa.